E, Dzień dobry. Chciał, chcielibyśmy spytać w związku z nadchodzącymi Mikołajkami, jakie mają Panie pomysły na prezenty tego dnia, szóstego?
Dzień dobry. Może dla męża może jakiś perfum albo pasek porządny. Dla dziecka książki, może jakieś gry planszowe. Bo ja wiem. A dla mamy jakąś biżuterię.
Aha. A Pani? Czy ma Pani jakieś pomysły?
Ja dla malucha przede wszystkim mamy książki. Dla córki kupiłam dzisiaj piękną sukienkę.
Sylwestrową? No dobrze. A proszę
Dla męża mam swetr, a dla zięcia piękną koszulę.
A w takim razie czego Pani się spodziewają od Mikołaja w tym roku?
Od Mikołaja w tym roku ja wiem czego.
Ja wiem, czego się spodziewam, bo wiem, co dostanę. <laughs> Także e, nie, a teraz właśnie od męża idę sobie wybrać do Empiku perfum, tylko mam sama sobie wybrać.
Czyli to już nie będzie niespodzianka.
No i tyle.
Czyli nie wierzą Pani w Mikołaja tradycyjnego?
On wierzy, wchodzi kominem przez kominek, także dla niego wchodzi przez kominek.
Skąd jest Mikołaj? Skąd przyjeżdża Mikołaj?
Przecież, przecież to przecież, przecież idzie z tego, z kominka.
Z kominka idzie. A co, a co chciałbyś dostać od Mikołaja w tym roku?
Komputer.
Komputer?
Dwa stoją w domu.
Trzeci komputer.
<laughs> Komputer?
No, tak.
Chciałeś magnetofon dostać?
No.
No, zobaczymy jak...
Można ławeczkę.
Tak, jak będziesz grzeczny, to zobaczymy, czy Mikołaj ci przyniesie.
W takim razie życzę udanych zakupów. Miłego Mikołaja. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo. Jakoś sobie poradzisz. Co, Michał, zaczynamy?
No.
Nadchodzą Mikołajki. Czy macie już jakieś pomysły dla swoich partnerek, ulubionych, przyjaciół na Mikołaja?
No nie wiem, jeszcze nie mam sprecyzowanych planów.
Ale może jednak, bo to już szóstego grudnia, czyli za kilka dni.
No, może jakieś nagrania, jakieś kasety.
Dla przyjaciół?
Mhm.
A dla rodziców?
Dla rodziców, nie wiem, kwiaty może, jakieś słodycze czy coś takiego.
Kwiat na Mikołaja, tak? Aha, czyli tradycyjnie słodycze. A ty?
Ja się też jeszcze nie zastanawiałem, zastanawiałem, ale raczej, no nie wiem, jemu mogę, mogę kupić jakąś kasetę, rodzicom kwiaty złożę, ży- życzenia, ko- a resztą kolegom wyślę pocztówki.
Ale to są prezenty od Mikołaja, a mówisz, że już chcesz kupić kolegę. To tak nie będzie już niespodzianka.
No w sumie nie.
A co, czego oczekujecie od Mikołaja w tym roku?
Yy, szczęścia w związku małżeńskim.
Aha.
Dużo kasy.
Dziękuję w takim razie bardzo.
Dziękujemy. Do widzenia.
Mam nadzieję, że on się spełni. Zbliża się Mikołaj. Czy macie już jakieś plany na, na prezenty dla swoich małżonków?
Tak, oczywiście już dawno się planuje takie, takie rzeczy gwiazdkowe, żeby było miło. To już tam.
I jakie to są rzeczy?
Eee, małe słodycze jakieś.
Zależy to dla kogo.
Tak, właśnie. Tam wie, wiemy, co niektórzy by chcieli dostać. No.
Pisali listy do Mikołaja?
Nie, nie pisali, ale mniej więcej
To się wie.
To się wie.
<laughs> intuicja. No a poza tym tak ogólnie to jednak, żeby tak więcej życzliwości było między ludźmi.
To myślę, że to był najlepszy prezent na Mikołaja dla wszystkich.
I tego oczekujecie od świętego Mikołaja w tym roku, czy macie jakieś swoje marzenia?
Nie no, swoje też mamy.
A proszę nam o nich powiedzieć.
Oj, lepiej nie, bo się nie spełnią.
No właśnie, marzeń, marzeń nie, nie wypowiadamy, nie wypowiadamy, póki się nie spełnią, także
Aha, a...
Zostawiam to naszą słodką tajemnicą.
Aha.
będziemy zadowolone ze wszystkiego, co dostaniemy od, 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 od znajomych i tak dalej.
I oczekujecie tego dnia z niecierpliwością, mam nadzieję.
Od Mikołaja. Ah,
Oczekujemy.
powiedzmy.
Dziękuję.
No, dzięki.
Jak obchodzisz te święta?
Mm, to znaczy specjalnie nie ma jakichś tam, nie wiem, nie obchodzę w żaden jakiś taki szczególny sposób. Czasami robi się jakieś prezenty y, jakimś tam bliskim osobom.
Mhm.
I z tym, że nie są to jakieś tam duże, szalone, szalone zakupy, tylko jakieś tam z reguły drobne y, upominki, drobne sprawy.
A czy już jesteś po zakupach, czy jeszcze przed?
Nie, jeszcze zdecydowanie przed, ja mam z reguły tak, że wszystko na ostatni moment robię. <laughs> Także tak, także prezenty też z reguły zawsze w ostatnim momencie kupuję.
Najlepiej, tak? A czy są już jakieś pomysły? Na te drobne upominki?
Mm, nie, nie, szczerze powiedziawszy, to nie z reguły to wszystko spontanicznie wynika i nie wiem, na razie nie mam pomysłów.
A w takim razie, czego oczekujesz od tego świętego Mikołaja w tym roku?
Też chyba niczego szczególnego się nie spodziewam i nawet od żadnych tam konkretnych osób. Mm, Nie wiem, być może ktoś mnie zaskoczy czymś i być może coś tam od kogoś dostanę, ale, ale żadnych... ym, e, nie myślę o tym, że od kogoś coś tam dostanę i się czegoś spodziewam. Też nie wiem.
A nie wierzysz w świętego Mikołaja?
<laughs> Oczywiście, że wierzę.
To mam nadzieję, że do ciebie przyjdzie.
No ja też mam taką nadzieję.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dzięki.
Pani plany.
No jeszcze jest parę dni, bo dokładnie dwa. No to jest drobny prezencik, pod choinkę się droższy kupuje.
Aha, czy już pani kupiła, czy jeszcze pani?
Nie, no jeszcze nie, ale właśnie wybieram się na zakupy.
A jakie ma pani pomysły dla swoich najbliższych?
No teraz to takie coś z drobnych rzeczy.
A pod choinkę to już
A pod choinkę to już będą takie większe prezenty.
Aha, a czy pani y, krewni, znajomi wiedzą, wierzą w świętego Mikołaja, czy wierzą, że to pani będzie dzisiaj?
Nie no, wiemy wszyscy o tym, <laughs> że tak jest, ale to jest tak przyjemnie dostawać coś. I każdy wie, co się dostanie.
A co? A, w ten sposób. Pisze pani list do świętego Mikołaja.
Tak. E, no. <laughs> Tyle lat temu to się pisało, teraz już dzieci nie wierzą.
A czego pani się spodziewa w tym roku od świętego Mikołaja? Albo od krewnych?
No jeszcze nie wiem.
A czeka pani.
Jeszcze nie wiem, ale na pewno do- dostanę coś ładnego, to co chcę.
Aha, dziękuję pani bardzo.
No, dziękuję.
Co? Tego Mikołaja w tym roku.
Ja bym chciała dostać Discmana.
Mhm.
A ja takiego wielkiego misia.
Aha, i co jeszcze?
Wszystko.
A napisałyście już list do świętego Mikołaja?
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ale to już tylko dwa dni zostały. I co?
Jeszcze napiszemy.
Jeszcze napiszecie, a gdzie mieszka święty Mikołaj? Bo nie wiadomo, czy dojdzie w dwa dni.
Nie wiem.
Nie wiecie, gdzie mieszka święty Mikołaj? A gdzie zostawia prezenty?
Pod choinką.
A teraz na Mikołajki?
Za szafą.
Za szafą? Gdzie?
W domu. Za szafą.
W domu.
Ja,
Chciałybyście coś kupić swoim znajomym pod choinkę, na gwiazdkę?
ja właśnie idę.
Idziesz? A co chcesz kupić swoim znajomym?
Nie, zobaczymy, co będzie.
A ty?
Raczej nic.
W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję.